Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Patryk. Dzisiaj będą kolejne ciekawostki na temat magnesu. Ostatnio nagrałem fajne filmiki, więc fajnie się to przyjął. Widziałem właśnie 1000 wyświetleń, właśnie widziałem na shortach. 1000 wyświetleń, żeby tak było 1000 na filmach, byłoby fajnie. Chciałbym wam jeszcze powiedzieć, jestem bardzo ciekawym gościem tak naprawdę. Mógłbym wam na przykład dużo pokazać w Irlandii, co się dzieje. Tylko na początku wiecie jak to jest, nagrywanie bez mikrofonu to będzie ciężkie życie tak naprawdę. Przydałby się na przykład montażysta albo kamerzysta na przykład. No ale wiecie, ja nie zarabiam tyle pieniędzy, więc no niestety nie stać mnie na kamerzystę i na montażystę. Więc sobie muszę wszystko sam robić z telefonu, ale sobie ogarnę. Jak sobie ogarnę kiedyś TikToka, to sobie też ogarnę takie życie. Także chciałbym wam powiedzieć dzisiaj, że dzisiaj będą kolejne trzy filmiki. Dwa filmiki lub trzy będą, żeby się kanał dobrze rozwijał, żeby to YouTube widział ogólnie. Jeśli YouTube będzie widział te wszystkie rzeczy, to będzie naprawdę super, wiecie o tym. Tak chciałbym wam powiedzieć, że naprawdę życie z magnesem to nie jest taka dobra zabawa, powiem wam szczerze. Bo na przykład jak kiedyś znalazłem łuski z broni, stare łuski z broni, to było chyba z shotguna albo z jakiegoś tego, były rozwalone. Ja wiedziałem, że to są łuski z broni, bo już mi o tym kiedyś wspominali, że w kanale jest broń. I znalazłem kiedyś łuski tak naprawdę to. Także, żeby szukać dobrze magnesem, trzeba mieć dobry magnes. Dla początkujących nie potrzebuje, na początkujący gracz nie potrzebuje takiego magnesu z wysokim magnesem, tam 200, 300, 400, 500, nie potrzebujesz takiego magnesu. Wystarczy ci magnes do 100 kg, powiem ci, on dużo też wyciągnie. Ten na początku, co ja miałem pierwszy, pokazywałem wam, on ma dokładnie 120 kg i nim się dało wyciągnąć.